Cześć, siemano, z tej strony Ryba, Ryba Orzech. Dobra, i zaczynamy pierwszy odcinek. Pierwszy odcinek, cicho tam! W kadrze jest mój kolega, Remi Majgames, polecam jego kanał. Tam wystawił parę odcinków, ale jak wstawicie dużo lajków albo subskrypcji, ale dobra, to pod koniec odcinka, jak będzie koniec, dobra, przechodzimy do gry.
A u mnie zapraszam, bo jutro będzie odcinek i filmów też nie proszę, bo mam jednego suba.
Dwa, bo ja cię dobiję, albo za chwilę cię dobiję. Dobra, przechodzimy do gry. Nie, a w kadrze powinna być piosenka, ale na razie nie ustawiłem. Później za chwilę, w następnym odcinku ustawię, ale następny odcinek będzie za jakieś 5-10 minut, bo ja chwilę chcę sobie pogadać z kolegą. Ale to jest bardzo trudny level. Musimy zrobić 10 takich, zrobić... O, fuck, zahaczyłem auto. A, mam 30, 18 sekund. Fuck. Nie zrobimy. Dzisiaj nie zrobimy tego poziomu. Ale to będzie bardziej taki rozpoczynający się odcinek. Nie więc mało będziemy grać. Jeszcze jedną rundkę sobie zagramy i wam powiem co ja.
Początek.
To jest początek, więc jeszcze jedną rundkę zagramy i przechodzimy do ogłoszeń parafialnych. Dych.
Jakby co, to ja tam nagrywam GTA gry
No ja też będę nagrywał.
i Minecrafta może będę nagrywał na serwerze na telefonie.
<laughs>
Ale muszę pobrać zaraz.
Polecam jego kanał. Ma dużo odcinków, ale krótkie.
Ale polecam taki film, że jesteś na YouTubie Król Hip-Hopu.
To ty tam występujesz? Szkoda. Dobra, nie uda nam się tego przejść poziomu, ale w następnym odcinku spróbujemy. Dobra, więc to wyłączę grę. Wyłączę grę.
Patrz na mój telefon. Tam jest żarłacz biały.
<laughs> Dobra.
Zrób zdjęcie. Screena.
Za chwilę. Dobra, na razie nie pokazuj, dokończę odcineczek.
Okej.
Dobra, ludzie, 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 ludzie. Przechodźmy do... Widzicie moje aplikacje. Czekajcie. Dobra. Ogłoszenia parafialne. Polecam mój kanał. Będzie bardzo dużo, dużo odcinków. Będą długie, ponad 10 minut. No takie, no 10 minut nie. Dobra. <clears throat> 10 minut nie będą. No 10 minut nie będą trwać, trochę mniej.
Bo twój kanał jeszcze nie był na YouTube.
Żadny.
Dobra. Więc. Polecam jego kanał. Remi My Games. W następnym odcinku wam powiem, jak to się nazywa.
Może ja powiem.
Ja powiem, wiem, jak to się nazywa, mówi. Dobra.
Napisz w opisie.
Napiszę w opisie. Dobra.
Umiesz.
Dobra. W następnym odcinku wam przedstawię, bo nie mam teraz czasu, bo...
Tylko mój film ostatnio, co nagrałem, był nagrany 2 tygodnie temu.
No właśnie, polecam 2 na 10. Żartuję, 5, 9, 7.
Taka nieaktywność.
Taka nieaktywność na YouTubie. Normalnie demokracja. Dobra, więc koniec na tyle w tym odcinku. Więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Bye!
Człowieku, nagrywa, ja w Dukę gram.
Tyle.